Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj dzisiaj jesteśmy w miejscowości Koszarawa. Odbywa się tutaj spotkanie hodowców. Tutaj będzie podsumowanie, to jeszcze są miejsca, czekamy, dlatego dopiero wstęp zrobiliśmy, a rozpoczynamy tutaj imprezę. Będzie tutaj podsumowanie lotów na M W G Babia Hora. Tutaj mamy, widzimy te gołębie, które wróciły. No nie było ich dużo, te, które wróciły. Tam jeszcze doleciały jakieś inne, ale nie mamy. Natomiast teraz czekamy na pozostałych gości. No i będzie tutaj muzyka, wręczenie pucharów i tym podobne. Na razie jeszcze jesteśmy w trakcie konsumpcji obiadu, a część oficjalna za chwilkę się zacznie. Także zapraszamy wszystkich. No i mówię, jeszcze musimy troszeczkę poczekać. Mam nadzieję, że wszyscy już się jako, jako tako chociaż posilili troszeczkę. I teraz chcielibyśmy taką dokonać uroczystość wręczenia dyplomów i pucharów za, że tak powiem, loty, które odbywały się na M W G Babia Hora. Loty te, jak każdy wie, nie były do końca łatwe. Pierwsze to szły dobrze, tego wszystko było normalnie. Natomiast y, ostatnie loty troszeczkę tych gołębi było mniej. Poszło na finał trzydzieści siedem, niemniej jednak na wcześniejszych lotach było tych gołębi więcej. I tutaj koledzy teraz Marian z Krzysztofem chcieliby tutaj uhonorować osoby, które brały udział w tych lotach dyplomami. Zacznijmy od tych pierwszego dyplomu. Pierwszy lot, który się odbywał na gołębniku M W G Babia Hora, był lotem z miejscowości Ilawa, sto dziesięć kilometrów. Pierwsze trzy gołębie, które tam się pojawiły, to był gołąb pierwsze, trzecie miejsce, przepraszam, zacznijmy od pierwszego miejsca. To był Helmond Team, to jest hodowca z Holandii. Zbigniew Omylak, jeżeli mogę powiedzieć, bo to jego tak się drużyna nazywała. No nie ma go tutaj, ale tutaj czy ktoś jest może z tych osób, które dostały tam yy, nagrodę? Kolega Latus, Władimir? Zapraszamy, o, kolega tam. Chętnie do nas przyjdzie, tak, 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 kolega przyjdzie tutaj. Kolega miał gołębia S K zero dwadzieścia dziewięć zero dwa dwadzieścia trzy czterysta czterdzieści siedem. No chyba tego gołębia nie ma, że do finału dotarł, do finału czy nie? Dotarł na finał wasz gołąb? Nie, niestety. No, dostanie kolega dyplom, proszę bardzo. I też jeszcze Gęsina kolega jest tutaj z nami? Gęsina? O, jest też kolega Gęsina. Także mamy drugiego hodowcę, który miał gołębie na tym. Koledze Omylakowi damy później ten dyplom, ponieważ Marian utrzymuje z nim żywy kontakt i kiedy będziemy w Holandii, to na pewno ten dyplom dostanie. Teraz mamy drugi lot. Kolega na pewno, który tutaj wygrał, znaczy trzecie miejsce zdobył, czy można powiedzieć, to jest Koszarawy, wygrał, to jest Lachtim, zespół, to już od razu trzeciego miejsca zacznijmy, nie będziemy patrzeć dalej. Zapraszamy tutaj. O.
Czy ten gołąb do, do, do finału? Nie, niestety. Do finału dotarł Mateusz, właśnie gdzieś na rowerze do nas przyjechał. Teraz drugie miejsce to był gołąb akurat z hodowli kolegi Maćka Wójcika i mojej, także dziękuję bardzo. To położę. No i pierwsze miejsce z tego lotu zrobił gołąb kolegi Ulricha van Sandera, jest to hodowca z Niemiec, to on mieszka w okolicach Bielefeld. Jakbyśmy to nazwisko śledzili na listach startowych i też w finałach na wspólnych gołębnikach w Europie, to często je znajdziemy. No kolegi nie ma, ale przekażemy mu dyplom. Dobrze. Przejdziemy teraz do lotu numer trzy. To był lot z miejscowości Masz tu?
Bratislava.
Brasisława Juszowec.
Mam, mam, mam.
Masz. Ciągnij. O. Tutaj już nagradzane dyplomami były pięć gołębi i od piątego miejsca zaczniemy może, bo to kolega Nowak Paweł jest z nami? Nie ma. Później kolega Chowaniec, też go nie widzę, Zenon nie ma go tutaj, może się pojawi jeszcze. Kolega Tomasz Rumiński, ja mu ten dyplom wezmę, daj. I oczywiście też drugie miejsce widzimy Helmut Finn tu jest i pierwsze miejsce też Helmut Finn. Ja tylko powiem od siebie, że ten gołąb akurat sześćset sześćdziesiąt cztery tu ma taką końcówkę, tam mamy na plakacie jego zdjęcie. To jest gołąb, który z finału był który? Dziesiąty, ale był chyba drugim asem, tak? Nie, drugim asem? Nie, drugi as, tak. Także to gołąb jest taki dość wybitny. Dobrze, przejdziemy teraz do lotu numer cztery. To był półfinał. Tutaj co masz jeszcze, pokaż.
To Mariusz.
Mariusza Chowańca. No i tak, zaczniemy od lotu, yy, zacznijmy od miejsca numer pięć, z lotu Jindřichów Hradec. Hradec to, Marian, po słowacku znaczy zamek?
Gdzie?
Hradec znaczy zamek, gród, tak coś takiego?
Tak, tak.
Dobrze, to kto tam miał to piąte miejsce? Ma teraz Mariusz Słuchaczka Iwan jest z nami?
Strułaczka i... Nie.
Nie ma, to od ciebie ma ktoś. Czwarte miejsce zajął kolega Maciejowski Jarosław.
Mariusz. Mariusz.
No, bawi się telefonem jak dziecko. No, do ukarania proszę. Chyba się w pierwsze takie robi. Jakiś spokrewniony z nim jest? Weź go wybij mu jakimś tam, pokażę dokument ze zdjęciem czy coś. Jak nie, to na trójce zgłosimy. No właśnie, komendanta masz tam, zastępcę komendanta. Dobrze, mamy kolejny gołębia z trzeciego miejsca. Jest to gołąb kolegi, e, kolegów M W G Mazury. To jest Wojciech Ziobroniewicz i Sylwester Zieliński. Wezmę, odłożę. Drugie miejsce kolega, koledzy Dominiki i Patryk. Koledzy są, i są tutaj może? Nie ma ich. No nic. A pierwsze miejsce to kolegi są pewni Grzegorz, też go z nami chyba nie ma dzisiaj. Czyli tutaj mamy już, że tak powiem, loty, które się odbywały przed finałem.
obdarowany. Natomiast teraz zaczniemy od Chowańca Mariusza, który na, na dwudzieste miejsce zajął jego gołąb na locie finałowym. Nie ma go z nami. Później kolega Kępa, o, kolega Kępa na pewno jest, widzieliśmy. Zapraszamy. O, kolega, koleżanka, przepraszam najmocniej. Ja pamiętam, jak dzwoniłem po rodowód, żeby się doprosić, a u nas on był i to przysłali mi od razu szybciutko es em esem skan, także na internecie, kiedy sprzedawaliśmy tego gołębia, go mieliśmy. Gratulujemy. Mąż?
Tak, mąż.
Mąż, to mężowi proszę też pogratulować. Dominik Patryk znowu dziesięć sto siedemdziesiąt osiem gołąb, dziewięćdziesiąt osiem szesnaście kolegi Rumińskiego, daję, ja tu mu wezmę. Kolega Kawciak ze Słowacji jest? Marian, to ty mu weźmiesz chyba, co? Kolega Wiesław Dragon, nie ma go z nami. Jest? Jest kolega, o! Jest. jedenaście czterdzieści jeden gołąb. Przy okazji wspomnę, że niektórzy z tych hodowców, których tutaj wymieniliśmy imiona, nazwiska, to są też gołębiami na lidze i tutaj kolega Dragon jest wśród nich właśnie, bo na lidze też mamy gołębie kolegi Dragona. Zaraz będziemy prezentować, może się jakiś z nich znajdzie. Tam kolega Marek będzie nam pokazywał, jak wygląda ocena sędziowska. Kolega Józef Labuda zajął czternaste miejsce, jego gołąb. Nie ma go. Nie ma. Dobrze. Kolega, koledzy, przepraszam, Barbara i Bogdan Młynarczyk, to z Pabianic hodowcy. Nie ma. Kolega, przepraszam, Agnieszka Turkot, koleżanka. Znowu Mariusz Chowaniec, nie ma. No i Helmond Team, tak, to wezmę to. Dziesiąte miejsce, Latusz Władimir, czterysta trzydzieści trzy. Latusz, kolega Władimir jest? No patrz, zagadał się. Także gratulujemy. Na razie koledzy odbierają dyplomy, a za chwilkę od piątego miejsca są też tutaj puchary, które dostaną razem z dyplomami. Marian, tam weź przypilnuj, żeby nic tam przy ten przemignęło. Teraz kolega Senetra Kulik. Chodź, weźmiesz. Senetra Piotr, tak? Bo P widzę. P, Piotr. Piotr, Piotr. Podawanie fałszywych danych, nie? Sztruchaczka Iwan, nie ma go z nami. Nie ma, ale mamy też dla niego i Kozik Szymon. Chyba jest kolega Szymon. Zapraszamy.
Kolegę Kozika. No, proszę bardzo. No i teraz kolegę Mateusza Muzioła zapraszamy tutaj. Kolega Mateusz Muzioł gołębiem dwadzieścia siedem zero dziewięć zajął piąte miejsce w locie finałowym i też dostanie puchar i też jeszcze przy okazji ten gołąb tak samo jest piątym asem. To może damy od razu piątego asa, czy nie? Nie? Później, dobrze. Kolega Kiedrowicz Marek, czwarte miejsce z lotu finałowego, jego gołąb siedemset dziewiętnaście zajął. Z tymi wszystkimi dwudziestoma gołębiami, które z finału przyleciały, możemy się zapoznać na tej tablicy, tam są ich zdjęcia. To ja powiem, to było tak, że my przed lotem finałowym wykonaliśmy w nocy, znaczy wieczorem, kiedy było koszowanie jeszcze przed zdjęcia i dlatego mamy ich na szczęście wszystkich trzydzieści siedem, które poszły na finał i z tego się okazało dwadzieścia wróciło. Teraz mamy trzecie miejsce, kolega, koledzy, przepraszam, zespół Maryśka się nazywa drużyna i Bojko Team.
Bojko Adam.
Adam, przepraszam, przepraszam najmocniej. I to od razu puchar, Marian masz? Także gratulujemy. Tutaj teraz kolegę Tępkę od razu poprosimy, żeby w blokach stało, szybko podszedł tutaj. Gratulujemy, jego gołąb tysiąc dziewięćset piętnaście z lotu finałowego zajął drugie miejsce, ale ciekawostka, bo jak zaczęliśmy go, wstawiliśmy na giełdę, rodowód miał zerowy, praktycznie nie było rodziców, ale jak sobie przypomniał, wtedy z zeszyta szukać zaczął i dzięki współpracy z hodowcami, między innymi z Koba, Tomek Borkowskim, który za chwilkę przyjedzie, innymi jeszcze uzupełniliśmy ten rodowód dokładnie. Także gołębie, które tam w tym locie znalazły, nawet badania D N A się okazało, że mają, nie? Nie przez przypadek, bo to były gołębie selektywnie wychowywane przez niego. Dobrze. No i pierwsze miejsce jeszcze raz prosimy kolegę Rafała Krzesika. I kolega Rafał Krzesik, pierwsze miejsce z lotu finałowego. Kolega z oddziału zero dwadzieścia siedem, tam gdzie prezes naszego związku urzęduje, co? No. Skoczyk to jest, tak? Dobrze, teraz będziemy klasyfikację A S ze wszystkich lotów. Tutaj powiem tylko tak, że to wygląda w ten sposób, że wyniki klasyfikacji A S są tylko dla gołębi, które fizycznie są obecne, czyli po prostu gołąb nie tylko, że zdobył jakieś wyniki, ale on po prostu musiał wrócić z lotu finałowego. Fizycznie musi być. I takim gołębiem, między innymi, który wrócił, jest gołąb kolegów Bojko Adam, kolegi Bojko Adam, drużyna, proszę, zapraszamy od razu, Maryśka, a Maryśka to żona? Co? Kochanka? Nie? Córka, aha. No, czyli nie można było napisać Maryśka Bojko, tylko Maryśka w cudzysłowie i Bojko Adam. Wtedy są te domysły, nie? A, dobrze, także kolega Kępa, Witold, czyli tu będzie pan, pani Gosia, Gosia, zapraszamy.
Gratulujemy. Kolega Józef Jabuda ze Słowacji. To jest tylko błąd, że to jest Jabuda z Polski czy ze Słowacji? Ze Słowacji, dobrze. Kolega Szymon Kozik, siedemnasty as, gołąb sześćdziesiąt pięćdziesiąt trzy. Teraz jak z kolegą Szymonem rozmawialiśmy, to jeszcze się okazało, że jeszcze jeden gołąb, bo mamy paręnaście gołębi do lotu, będziemy sukcesywnie prezentować i wstawiać na giełdę i się okazało, że doleciał jeszcze. Kolega, koleżanka Turkot Agnieszka, szesnasty as, piętnasty as to kolega Dragon Wiesław, Wiesiek zapraszamy. Kolega Wiesław, jak rodowód mu robiłem gołębie, to mi problemy sprawiał, bo jak u góry zamieszczając on z prawej strony pierwszego samca, z ojca on zamieszcza samicę. Są tam błędy, no ale to spokojnie. Tak, nie, to dobrze. A. Okrzesik Rafał, teraz tutaj mamy kolegę, zapraszamy. Czternasty as. I kolejny gołąb jest gołąb Dominik Patryk, to jest spółka hodowców. Ja powiem, ten gołąb akurat jedenaście sto siedemdziesiąt osiem jest taki charakterystyczny, bo jest czarny. I w rodowodzie, jak pamiętam, to był jego ojcem, był chyba Greg Rocket, taki gołąb też chyba czarny będzie, bo to Grzechu ma takie gołębie. Natomiast matki nie pamiętam niestety. Dobrze, teraz Latus Władimir. Znowu, no. Dajcie spokój, tutaj wnuki zostają i tak nie miałem. Dobrze. Gratulujemy. Koledzy Sanetra i Kulik. Mariusz trochę się porusza, spokojnie. Przy egzaminach z W F u jak znalazł będzie. Trochę ruchu. Też tam macie, czy nie? Ja mam takie też czasami. Dobrze, dziesiąty raz chowaniec Mariusz, nie ma go. To są gołębie, akurat powiem, że jedyne z finału dwa gołębie, które wróciły z jednej hodowli, to właśnie od chowańca Mariusza. Dziewiąty jest Tomasza Rumińskiego gołąb i Kacper, Marek Kacper Kiedrowicz. Marek, zapraszamy. Ósmy as, gołąb siedemset dziewiętnaście, ten, który był czwarty z finału.
On czwarty był Marek, nie? Czwarty, czwarty. Kolegę Marka często spotykamy też tam, gdzie mieszkamy, pod Czerskiem. Właśnie na lotach na W G, M W G Kaszuby, tam też dużo gołębi, że tak powiem, jego się wybija. Siódmy raz to jest gołąb kolegi Szturchaczki Iwana, Marian mu przekaże dyplom. Barbara Bogdan Młynarczyk z Pabianic to jest szósty as gołąb. No i zaczniemy teraz jeszcze puchary dodatkowo dodać, dodawać. To są puchary za piąte miejsce, to jest dla kolegi Muzioła Mateusza. Kolega z oddziału zero trzysta cztery. Yy... Kurczę, błąd zrobiłem. zero dwadzieścia trzy. No. Poprawimy. zero dwadzieścia, zero trzysta cztery Tuchola. Poprawimy cię, nie martw się. Teraz kolegi Chowańca Mariusza znowu trzydzieści osiem zero cztery jako czwarty as, to tam odłóż. Kawciak Władimir, też go nie ma. Marian tak? Też nie ma. No i Helmut Team też nie ma, jak widzimy, drugiego asa. I przy okazji, a pierwszy as Tępka Mariusz, no chodź Mariusz. No i tutaj może pana tutaj poprosimy jeszcze jakieś fanfary, co? No to nie, pan nagrywa to później. Gratulujemy. Także, także gratulujemy wszystkim, którzy yy, dostali dyplomy, nagrody. I zapraszamy teraz tutaj, na chwilkę przerwiemy, będziemy tutaj się bawić za chwilę, a później jeszcze za chwilkę dosłownie proszę za coś skonsumować, przygotujemy scenerię i za to zrobimy tą prezentację gołębi z ligi i kolegi prezentację, jak wygląda ocena sędziowska gołębi yy, realizowana przez kolegę Marka Lipińskiego, sędziego międzynarodowego na wystawie. To zobaczymy, bo to jest bardzo ciekawe. My to kiedyś zrobiliśmy tam u nas na północy w miejscowości Czarna Woda. Kolega Marek nam oceniał gołębie właśnie, które mieliśmy przywiezione przez kolegów. Tutaj my chcemy skorzystać z tych gołębi, które kolega Krzysztof w gołębniku zero dwadzieścia trzy Lipowa w tym oddziale, że tak powiem, Wieleśnym, tutaj miał pod swoją kuratelę. Także na razie dziękujemy i zapraszamy tutaj do zabawy. Do zobaczenia i za chwilkę się spotykamy z kolegą.